Wraz z nami trener przyjezdnych Dariusz Żuraw. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Trenerze, bardzo prosimy o kilka słów podsumowania po dzisiejszym spotkaniu ligowym.
No to był taki mecz jak kilka poprzednich mojego zespołu. Niestety mamy momenty dekoncentracji, które przeciwnik z zimną krwią wykorzystuje. W zbyt prosty sposób tracimy bramki i pomimo tego, że mamy swoje sytuacje, schodzimy na przerwę z wynikiem 0-2. Chwała oczywiście zespołowi za to, że się podniósł, że ruszył w drugiej połowie. Myślę, że ta druga połowa była bardzo dobra w naszym wykonaniu, bo strzeliliśmy dwie bramki, mieliśmy tych sytuacji naprawdę dużo, żeby rozstrzygnąć ten mecz na swoją korzyść. Natomiast no, mamy jeden punkt, jeszcze jeden mecz, spróbujemy, dzisiaj się nie udało, spróbujemy powalczyć o 3 punkty w Gdyni. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania od Państwa.
Maciej Dycowski, Niemiec Podkarpacie Live. Trenerze, co pan powiedział swoim zawodnikom w przerwie, bo to diametralna zmiana. Dwie różne połowy zagraliście, można powiedzieć. I możecie mieć tylko sami do siebie pretensje, że tego meczu nie wygraliście.
Znaczy wie pan, ja bym się tak nie zgodził do końca, że to były dwie różne połowy, bo i w pierwszej połowie też mieliśmy swoje sytuacje. Oczywiście Resovia strzeliła dwie bramki, tutaj była ta różnica, w drugiej połowie już tych sytuacji nie miała, tak jak mówiłem, no w zbyt prosty sposób po raz któryś te bramki tracimy. Natomiast zespół jest nastawiony ofensywnie, chce grać wysokim pressingiem, chce odbierać piłkę, myślę, że to było dzisiaj widać. No tak jak mówiłem, tych sytuacji było wystarczająco dużo, żeby ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść. No, któryś raz z rzędu mogę powiedzieć szkoda, no ale takie życie, taka piłka, tego co za nami już nie wrócimy.
Czy Kamil Biliński przeprosił kolegów w szatni, że tak naprawdę nie wykorzystał 4 sytuacji, no, można powiedzieć stuprocentowych? No inni też mieli swoje sytuacje.
Ale za co miał przepraszać?
Jakie było nastroje w szatni po tym meczu? Zawodnicy są załamani, czy...
No, nastroje są mieszane oczywiście. No, cieszymy się, że wyciągnęliśmy remis, mamy niedosyt, że nie udało się wygrać, bo sytuacji było dużo. Natomiast, no wie pan, no to jest piłka nożna. Oczywiście pretensje można mieć. To nie jest tak, że Kamil czy ktoś inny nie strzelił, bo nie chciał strzelić. No każdy chciał. Simonsen też miał dwie, trzy super sytuacje. Ja nie mam do nich pretensji. No, miałbym pretensje, jakbyśmy w drugiej połowie odpuścili i tych sytuacji nie stwarzali. No, dzisiaj trochę skuteczności zabrakło i to tyle.
Panie trenerze, chciałem jeszcze zapytać o sytuację kadrową Maxa Sitka, który drugi mecz z rzędu siedzi na ławce, wcześniej też dostawał mało minut albo też siedział na ławce. Jak wygląda jakby jego sytuacja obecnie w składzie?
Normalnie. Grają ci, którzy wyglądają lepiej w treningach.
A mówi się też w środowisku, że Maksymilian Sitek nie zaakceptował warunków kontraktowych i czy ten zawodnik ma dalej przyszłość w Podbeskidziu?
Pierwsze słyszę.
Czy to jest nieprawda?
Nic nie wiem na ten temat. To jest zawodnik tak samo jak cała reszta. No Krzysiek Drzazga też wchodzi na razie. Próbujemy tych zawodników odbudować. Na dzień dzisiejszy na tych pozycjach, na których mogliby grać, grają zawodnicy inni, którzy prezentują się po prostu lepiej. To tylko i wyłącznie forma decyduje o tym, kto gra. No ja nie jestem człowiekiem, który sadza kogoś na ławce, bo nie wiem, nie przedłuży kontraktu, tak jak pan mówi, choć sytuacja, pierwsze słyszę o czymś takim. Każdy, kto jest w kadrze, trenuje po to, żeby grać. Ja jestem od tego, żeby tą w miarę najlepszą jedenastkę wybrać.
No to ciekawe, bo czy taka obniżka formy tego zawodnika, bo w zeszłym roku czarował na boiskach Ekstraklasy, tutaj przy wyniku 2-2, goniąc wynik nie daje pan szansy takiemu kreatywnemu i ofensywnemu zawodnikowi.
Moglibyśmy dyskutować długo, wie pan, to co było pół roku czy rok temu, to nie jest dzisiaj. Ja tak jak mówię, no jeżeli Max byłby w takiej dyspozycji, jakiej byśmy sobie życzyli, to na pewno by grał od początku.
W drugiej części konferencji prasowej wraz z nami szkoleniowiec Apklan Resovii Rzeszów Mirosław Hajdo. Dobry wieczór, trenerze.
Wieczór.
Prosimy o parę słów recenzji po zakończonym spotkaniu.
Nasuwają mi się takie dwie myśli, bo zastanawiam się, co nam przeszkadza grać w takiej jakości drugą połowę, jak graliśmy pierwszą, gdzie prowadziliśmy 2-0 i praktycznie można powiedzieć, że nie było Podbeskidzia, natomiast w drugiej połowie było odwrotnie. I tak się właśnie zastanawiam nad tym, ale mi się wydaje, że chyba już do końca rundy to będziemy się starać, żeby te rzeczy uległy zmianie, ale pewnych rzeczy fizyki się oszukać nie da, także pewnych rzeczy i jeszcze momentów, w którym jesteśmy w danym sezonie, nie da się tak jak samochodu zatankować i dalej będzie jechał 170, tak, jak nam braknie paliwa. Po prostu to paliwo gdzieś tam chyba mamy dziurawy bak i nam ucieka. I stąd mi się wydaje taki obraz, bo to się mi tak nasuwa szybko, analizując jeden, drugi, trzeci, ostatni mecz, tak? I do tego troszkę mamy też problemów kadrowych, ale tak jak mówię, szacunek dla zawodników, bo naprawdę nie było łatwo w drugiej połowie, a dużo robili, że i już niektórzy już, że tak powiem, chyba na beztlenowych przemianach pracowali, żeby ten punkt u nas został z bardzo trudnym rywalem, bo trzeba sobie powiedzieć, że graliśmy z zespołem o dużej kulturze gry i umiejętnościach, chociaż myślę, że do przerwy, tak szczerze mówiąc, nie było tego specjalnie widać, że przyjechał zespół, który jest pretendentem do awansu.
Myślę, że czeka nas bardzo, bardzo dużo pracy pod względem przede wszystkim motoryki w zimie, bo myślę, że kibice płacą za cały mecz, a nie za pół meczu. Także tyle chciałem tylko powiedzieć, ale to nie mówię, że do zawodników mam pretensje. Nie, naprawdę grali na tyle, ile dzisiaj mogli. W takim zestawieniu personalnym, jaki żeśmy mogli tylko wymyślić. I tyle. No. Nie będziemy mówić o problemach, bo pewnie każdy zespół jakieś tam małe problemy bądź duże ma. My mamy swoje, pewnie Podbeskidzie ma swoje, inne zespoły swoje, ale tak jak mówię, punkt przed meczem byśmy przyjęli. Po pierwszej połowie nie powiem, że byłem przekonany, ale bardzo prawie pewny, że dzisiaj będziemy mieli 3 punkty. Ale nie możesz wygrać z remisu i myśmy to zrobili. Myślę, że ten mecz tutaj akurat mnie tak bardzo nie boli, choć boli trochę, jak poprzednie dwa. Także tyle, co mam do meczu. Dziękuję zawodnikom, bo jeszcze siedzą, chyba się nie wykąpali niektórzy, także musieli dużo zdrowia, tyle ile mogli włożyć w to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o pytania.
Maciej Dycowski, Niemiec Podkarpacie Live. Trenerze, po takim meczu, jakie są reakcje w szatni zawodników? Czy oni się cieszą z tego punktu, czy są smutni z tego, że wypuścili?
Wie pan, szkoda, że pan tego wcześniej nie powiedział, bym pana zaprosił do szatni. Oczywiście, że nie będę mówił tutaj, używał wulgarnych słów, ale są w kół na siebie i bo my też tracimy piłki jak juniorzy, mając piłkę przy nodze. Dajemy sobie odebrać piłkę na 40 metrze, po czym pada bramka. No tak się nie da grać. Jak jest jeszcze opcja do grania z Kwiatek, mówię tu akurat o Pedro, nie mam do niego o to pretensji. Trochę żal bardziej, bo taki zawodnik powinien wiedzieć, jak już wygrał piłkę, mają, no to nie ma prawa stracić. To nie są zawodnicy na poziomie trampkarza i to nie jest też liga trampkarska, tak? Tylko to jest liga, która nie wybacza. Takie błędy, no nie może zawodnik popełnić. No ale tak jak mówię, wygrywamy wszyscy, przegrywamy wszyscy i remisujemy wszyscy, także to jest tak samo nasza wina, innych zawodników i samego tego zawodnika, który ten błąd popełnił. No a piłka nożna to jest też gra błędów. I tak jak mówię, przeanalizujemy ten mecz i myślę, że naszemu zawodnikowi Pedro Vieirze nic nie grozi.
Też o Pedro Vieira mam pytanie, bo nie szło mu dzisiaj, a widziałem, że pan tak chciał z niego wyciągnąć coś. Najpierw grał po lewym skrzydle, później na prawym, a na końcu kończył mecz jako napastnik i tak naprawdę jedną sytuację zrobił, gdzie mógł, czy ma pan tam pretensje o to, czy tam nie było czerwonej kartki i czy liczył pan na ten błysk geniuszu?
Wie pan, czy ja bym, nie mam na to wpływu. Sędzia dał żółtą i Finisz, no nic, takie życie. Natomiast bardziej mi szkoda tego wolnego Wasiluka, który ja go z perspektywy ławki widziałem w siatce tą piłkę, ale no gdzieś tam los, gdzieś tam szczęście nam w tym aspekcie, w tym momencie nie dopisało. Nie, Pedro też grał w ataku. Liczyliśmy na to, że Podbeskidzie, skoro już nas tak ciśnie, ciśnie, to w końcu straci piłkę i jakieś zagranie jedno za linię obrony spowoduje to. Zresztą była taka jedna sytuacja, gdzie sędzia dał nam żółtą kartkę, ale tak jak mówię, no właśnie na takie sytuacje liczyliśmy i stąd zostawiliśmy Pedra na boisku, tak? Żeby grał mecz do końca. Na pewno jest mu smutno, i bo to widzimy, wszyscy go pocieszają w szatni, ale takie jest życie, no. Mam nadzieję, że będą mecze, gdzie Pedro właśnie ten dotyk taki swój nam dołoży i zamieni się to w 3 punkty.
Bardzo proszę.
Powiedział trener, że brakuje tego paliwa, gdzieś to paliwo ucieka. To ja mam pytanie, to na jakich pozycjach to paliwo jest potrzebne?
Wie pan co, ja mówię ogólnie. Ja nie chcę tutaj personalizować i mówić dokładnie, o kogo mi chodzi, ale to generalnie mi się wydaje, że to dotyczy ogółu. To nie jest wycieczka z mojej strony jakiegoś zawodnika i tak dalej. Myślę, że to jest problem taki, bym powiedział, głębszy i wewnętrzny. O. I zostawmy go tam, gdzieś rozwiążemy u siebie.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
O wzmocnienia.
Proszę?
Jeśli chodzi o wzmocnienia składu, no bo runda już dobiega końca, no to na jakich pozycjach pan by oczekiwał nowych transferów?
Panie redaktorze, <laughs> choćby pan chciał, to panu nie powiem. <laughs> Także to jeszcze mamy mecze przed sobą, chłopaki dają z siebie 100% naprawdę i raz lepiej, raz gorzej, ale na pewno nie mogę powiedzieć, że którykolwiek z nich przechodzi koło meczu, bo to by była nieprawda i taki zarzut niesprawiedliwy wobec nich.
Ale zarządowi już trener przekazał taką informację? Na jakich miejscach?
My z zarządem rozmawiamy, kawę pijemy na dużo tematów, także
Na ten też?
na każde tematy generalnie.